Siemanko ludziska, z tej strony Łukasz, czyli BanBoy, a to jest kolejny odcinek Challenge Me, serii, w której to wy dajecie mi setup, jakim mam zagrać w następnym odcinku tej serii. Pod ostatnim odcinkiem wygrał setup Magika, no ale sorry Magik, ja nie nagrywam Challenge Me na mapkach z helikopterami zwiadowczymi i nie będę do nich strzelał z łuku niestety, przykro mi bardzo. Dlatego wybieram drugi komentarz, który otrzymał najwięcej łapek, jest to komentarz Goryla. A Goryl chce, abym zagrał wsparciem z bronią podstawową, to jest MG4, z celownikiem kolimatorowym, kompensatorem, zielonym laserem i uchwytem pochylonym. Proszę bardzo. <coughs> Przepraszam. Broń dodatkowa, jak wyżej, tam jest chyba komentarz ten Krzysztofa z Diglem 44. Do tego amunicja C4, ulepszenie polowe, obrona okrężna. Zaczynamy! Yeah! Ciekawe jak to się sprawdzi. Dawno świniami nie grałem. Tak zwanymi. Ej, po co ja to przeładowuję? Brawo ja! Dostał! Pierwszy! Pierwszy dziabnięty! Pierwszy dziabnięty, czyli chyba nie będzie tak źle. 154 kule w magazynku, ja to już chciałem wcześniej przeładowywać. Brawo. Brawo, BanBoy. Dobra. Postaram się tą serię zrobić tak, żeby pojawiała się ona dużo, dużo częściej. Ale jak wiecie, chroniczny, jak to się mówi? Brak czasu mi doskwiera na nagrania. Następny. Brawo. Kuleczka, brzyduleczka. Gdzieś tu jest snajper. A to mój snajper, dobra. Skąd ten koleś dostał? Tu jest zielony. A, cia, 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 cia. Dostał nasz kolejny. 102 kule w magazynku. <laughs> Tu był koleś. Chodź przyjacielu, dostaniesz kilka kulecek. Co, siku ci się zachciało? <laughs> Po co? Proszę, masz ammo, masz.
这是你的，快拿去。
Ciebie słyszałem, ale cię nie trafię. Nie trafię cię, dobra. 50 kulek. Ej, to ja! To znowu ja. Mogłem mu tam C4 wrzucić.
Ojej, 2 HP mu zostało, no bez kitu. Ale się ześliznął ładnie. <laughs> Sorki, jeżeli będzie wam przeszkadzał mój głos, ale jestem ciut przeziębiony i no wiecie, jak to jest, jak się jest przeziębionym, tak? A, dostał! Tam jest jeszcze dwóch, kurde. Dragon, pozdro Dragon. Claymorki stawiamy? No, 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 panie, no, no, no. Niedobry ty. Dobra, lecimy, lecimy, bo to nie ma na co czekać. A tak w ogóle ekipa, dzięki wielkie jeszcze raz za 1500 subów, że zaufaliście my, że wpadacie na kanał. W ogóle jakoś tak ostatnio się zrobiło tutaj u mnie na kanale, w tych moich społecznościach, że tak powiem, bardzo, bardzo, bardzo dużo do świętowania mamy. Bardzo dużo do świętowania. O, Dragonek! Aj, widziałem, jak wychodził. Bardzo wiele okazji do świętowania jest, bo na Facebooku, na fanpage'u pyknęło 300 osób lubiących mój fanpage. Na Hitboxie 200 osób polubiło mój profil, że tak powiem, gdzie streamuję. Generalnie wszystko idzie w dobrą stronę, jest was coraz więcej, ludzie. Bardzo mnie to cieszy i na Hitboxa ludzie przychodzą na live'a częściej niż zwykle.
Tak jest, mamy prowadzenie!
Podoba mi się to, podoba mi się to. No bez kitu, no bez kitu. Skąd on jest? Z Chin, z Korei? Nie wiem skąd. <coughs> Przepraszam. Dobra, dam sobie z nimi radę. Oni tam mają pewnie znacznik i tam się będą cały czas respić. Trzeba po cichutku zajść ich od tyłu i dziabnąć. Dobra, lecimy, lecimy. Porom, pom, porom, pom.
Kurwa, straciliśmy prowadzenie!
Idziemy do tych snajperów? Pójdziemy do tych snajperów. Widzicie, jak oni tam ściągnęli z lewej strony mapy? Kogoś? Zobaczymy, czy mi się uda to załatwić.
Ale nie ma już tu nikogo? Wszyscy uciekli, dobra.
Co ty wyrabiasz do chuja pana? Wracaj!
Dobra, już wracam, nie krzycz. No bez kitu. 9 HP. <clears throat> Dobra, lecimy dalej. <clears throat> Ojejku, przepraszam was za te moje kasłanie. Ale tak to niestety bywa czasem. Ale jaka tu jest cisza, żadnych C4, żadnych wybuchów nie ma, je. Tam był gdzieś koleś. Ale ja oczywiście go nie trafię, no bo po co? <laughs> O czym jeszcze możemy teraz tak na szybko pogadać? Jaki to by sobie temat obrać tak podczas gry? O, jaki shotgun! Nie, to był Rex. Gdzie mi tu będziesz strzelał? <laughs> W ogóle, aha, przy okazji was zaproszę na te moje hitboxy, Facebooki i tak dalej.
敌军机枪被我发现了。
Link oczywiście macie w opisie filmu. W sensie wszystkie linki. Wszystkie linki do społecznościówek są w opisie.
我要用手雷了。
O, ojejku, plecy. Ten złapał granata, a mnie na plecach był gościu. <clears throat> Standardowo nie będę sprawdzał wyniku, bo to jest wielka niespodzianka na Challenge Me. Nigdy nie sprawdzam wyniku na Challenge Me. Ja to nagrywam live i staram się ugrać jak najlepszy setup, najlepszy wynik danym setupem. Przegrywamy. Jednym ticketem przegrywamy, on ryczy, choćby się, nie wiem. Gdzie on był? No bez kitu, zaraz tam, chłopie, masz C4, jak się gdzieś blisko zrespię. <clears throat> Zaraz będziesz wyłapywał paczuszkę. Ojejku, jednak nie jest. Dzień dobry. No. A, za niedługo jest... Za niedługo wychodzi Battlefront. Będziecie ogrywać Battlefronta? Po co? Po co ty to przeładowujesz? My friend. Ty tam nie pobiegniesz? Bratku? Ty też nie?
Tu już nie ma chyba nikogo.
我抓好 C4 了。
O tacho ci folia! Słyszeliście? <laughs> Oni tu są na dole. Asystałej plecy! Ała! Ajajajajaj, 1 HP znowu. Zawsze mi braknie tych kilka HP do zabicia gościa. No i tak jak mówiłem, zapraszam was na te moje hitboxy, Facebooki, Twittery, Battlelogi, wszystko macie w opisie. <clears throat> Wszystkie linki społecznościówki są w opisie, żebyście nie musieli szukać. Szukać. Za niedługo znowu z ekipą będziemy coś nagrywać. Znaczy, często ostatnio gramy z ekipą na hitboxie podczas live'ów. Jest mega zabawnie, mega, mega, mega. Zresztą chyba widzicie, bo na kanale pojawiają się filmiki z tych zabaw. Gdzie oni są? Aha, oni tam wychodzą. Dobra, idziemy tu. Idziemy tu, się gdzieś za zasłoną schowamy. 43 asysty, no niech będzie. U góry, u góry, u góry, u góry. No jejku, jejku. Niestety nie dałem rady świnką go ściągnąć. <clears throat> Zapraszam was do wpisywania swoich dziwnych, śmiesznych setupów. Ale oczywiście na deathmatchu albo na... Uuu. Kolo dostał tam. Ała, chyba mnie też mierzą. Czuję ich laser na mojej skroni. Gdzie oni są wszyscy? Na brzegu mapy gdzieś się chowają. Ten już leży. Tu ktoś jest. Gdzie, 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 gdzie?
Dymu ktoś używa, proszę państwa.
你的拿好。
Bum. <laughs> Ajajajajajajajaj, Dragon mnie zdziabnął z takiego daleka, ale wcześniej mnie snajper chyba zahaczył swoim pociskiem. Jejku, jak się skupiłem, żeby go tam tą C4 pyknąć, słyszałem go. <laughs> O, wow. No, wygrywamy to, brawo, to mi się podoba. W końcu jakiś wygrany meczyk. Bo ostatnio coś gramy tak z ekipą i gramy i gramy i zamiast grać, to się śmiejemy. Chodź, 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 gdzie ty mi uciekasz? O, ale go wysadzili, ale dostał. <laughs> Pierwszy. Przyjąłem, trzech. Przyjąłem. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. On musi być mój. Musi być mój. Ojejku, chyba ja będę jego. Ale dostałem. <laughs> Się w krzakach schowali. O. Ta muzyczka w tle jest wygrana, proszę państwa. Tak jest. Jaki to był wynik? Zaraz się okaże. Jaki miałem wynik tutaj. Uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga. Awans w lidze, wygrane, przegrane świat? Wow, nawet nie wiedziałem, że taka liga jest. <laughs> Dobra, to pominiemy. I czy były dodatnie staty? Tak jest! 18-12. Uuu, dzięki wielkie jeszcze raz, Goryl, za ten setup. A wy ludziska wpisujcie swoje setupy pod tym filmem. Jeśli nie macie inwencji takiej twórczej, żeby coś wymyśleć, łapkujcie czyjeś setupy, kto ktoś zaproponował. Dzięki za oglądanie tego meczyku. Nie zapomnijcie o łapce. Ci, co nie subskrybują, o subskrypcji. Trzymajcie się, odwiedzajcie Hitboxa wieczorami, codziennie praktycznie gramy. I do usłyszenia, do zobaczenia w następnym materiale na kanale. Siemanko!